Dzień dobry, witam Państwa. W imieniu firmy doradczej MG Premium, zajmującej się pozyskiwaniem dotacji z Unii Europejskiej dla firm. Nazywam się Tomasz Powroźnik, pełnię w firmie MG Premium rolę Project Managera. Jest mi bardzo miło gościć Państwa na dzisiejszej prezentacji w ramach cyklu autorskich webinariów spod marki MG Premium. Wierzę, że dla Państwa będzie to okazja do pozyskania cennej wiedzy na tematy związane z ubieganiem się o fundusze unijne na inwestycje dla przedsiębiorców. Zanim zaczniemy, jeszcze kilka informacji organizacyjnych. Jeżeli podczas spotkania pojawią się pytania, proszę o ich zadawanie w okienku czatu, czyli w lewym dolnym rogu. Wszystkie pytania będą zapisywane i postaram się na nie odpowiedzieć pod koniec webinarium. Gdy pojawiły się problemy techniczne, na przykład nie będzie słychać głosu, bądź też wystąpią problemy z obrazem, również proszę o informację poprzez czat. Ok, przejdźmy zatem do części merytorycznej dzisiejszego webinarium. Na początku kilka słów o firmie. Firma MG Premium istnieje na rynku od 2012 roku, jednak o czym warto wspomnieć, jest to kontynuacja poprzedniej firmy prowadzonej przez Grzegorza Pigłowskiego, czyli prezesa zarządu, z którym osobiście współpracuję od 2009 roku oraz mojej własnej działalności gospodarczej w branży doradztwa gospodarczego i unijnego. Ujmując rzecz skrótowo, osoby ściśle związane z firmą mają blisko ośmioletnie doświadczenie w pozyskiwaniu funduszy dla firm. Od 2009 roku łącznie udało nam się pozyskać finansowanie dla około 60 projektów łącznej wartości zbliżającej się już do 20 milionów złotych. W tym momencie realizujemy, czyli rozliczamy bądź też piszemy około 16 projektów. Nasza skuteczność w pozyskiwaniu dofinansowania oscyluje w granicach 80-90%. Ok. Przejdźmy do meritum, czyli do przedmiotu dzisiejszego spotkania. Przedmiotem dzisiejszego webinarium jest dofinansowanie unijne w ramach działania 1.4.1 z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego. Nazwa jest nieco myląca, gdyż wnioski mogą składać nie tylko firmy z Podkarpacia, ale o tym będzie w późniejszej części prezentacji. Planowany na czwarty kwartał 2016 roku nabór zakłada wsparcie do 70% kosztów inwestycji.
Przy minimalnej wartości projektu 100 tysięcy złotych. Maksymalna wartość dofinansowania zgodnie z rozporządzeniem o pomocy de minimis to 200 tysięcy euro na jednego przedsiębiorcę. Tutaj należy zaznaczyć, że jeżeli dany przedsiębiorca wcześniej pozyskał pomoc de minimis na inne inwestycje, bądź też na przykład wziął kredyt z tak zwaną gwarancją de minimis, wtedy maksymalna pomoc możliwa do uzyskania w ramach tego działania będzie wynosiła jakby różnicę pomiędzy limitem maksymalnym, czyli 200 tysiącami euro, a pomocą już uzyskaną. Urząd Marszałkowski Województwa Podkarpackiego przewiduje kolejny konkurs. Pierwszy odbył się w okresie styczeń-marzec bieżącego roku na czwarty kwartał. Można zakładać, że konkurs zostanie ogłoszony w październiku bądź też w listopadzie. Planowana alokacja zgodnie z aktualnym harmonogramem naborów to 85 milionów złotych, czyli generalnie tyle pieniędzy będzie do rozdysponowania w ramach <clears throat> omawianego konkursu. Nie ukrywam, że jest to sporo mniej niż to było w pierwszym naborze, gdyż pierwszy nabór posiadał alokację na poziomie 200 milionów złotych, natomiast co warto zaznaczyć, maksymalna dotacja jest tutaj dużo mniejsza niż miało to miejsce w naborze poprzednim. Także szanse są w dalszym ciągu duże. Dla kogo dofinansowanie w ramach działania 1.4.1? A więc podstawowym wymogiem, aby móc starać się o dofinansowanie, jest konieczność zlokalizowania inwestycji w województwie podkarpackim. Nie ma żadnego wymogu posiadania siedziby czy też oddziału na terenie Podkarpacia już w momencie składania wniosku. Jest to o tyle dobre, że wnioskodawcy nie są zobowiązani do dokonywania zmian w swoich dokumentach rejestrowych, podpisywania umów najmu lokali na Podkarpaciu, czy też przy pisaniu, na etapie pisania, czy też składania wniosków. Muszą natomiast zadeklarować, że projekty te faktycznie będą tam zlokalizowane i należy to solidnie udowodnić, opisując na przykład konkretne nieruchomości, potencjalne miejsca realizacji projektów. Warto mieć również deklarację, bądź też na przykład przedwstępne umowy najmu, aby wykazać potencjał do realizacji projektów w tymże zakresie, czyli w zakresie lokalizacji. <clears throat> Istotne jest również to, że wszelkie zmiany w dokumentach rejestrowych wnioskodawców muszą być dokonywane dopiero po podpisaniu umowy o dofinansowanie, a właściwie najpóźniej w momencie składania wniosku o płatność, czyli wniosku o refundację poniesionych kosztów. Omawiane działanie jest więc ciekawą szansą na rozwój terytorialny działalności firm, które są zlokalizowane w innych województwach, a które widzą potencjał jakby do dalszej ekspansji, do rozwoju na terenie Podkarpacia.
Na poprzednim slajdzie była informacja, że wnioski mogą składać przedsiębiorstwa należące do grupy MŚP, czyli do małych i średnich przedsiębiorstw. Generalnie grupa ta składa się jakby z trzech podgrup, do których należą firmy z kategorii mikro, czyli zatrudniające do 10 pracowników na etatach pełnych bądź cząstkowych w skali danego roku, przy rocznym obrocie bądź też całkowitym bilansie rocznym na poziomie poniżej 2 milionów euro. Firmy małe, czyli do 50 pracowników przy rocznym obrocie i bilansie na poziomie poniżej 10 milionów euro. Natomiast firmy średnie poniżej 250 pracowników przy rocznym obrocie na poziomie poniżej 50 milionów euro i całkowitym bilansie rocznym na poziomie poniżej 43 milionów euro. Wnioskodawcy mogą prowadzić w zasadzie dowolną działalność pod warunkiem, że projekt dotyczy wprowadzenia na rynek innowacyjnego produktu bądź też usługi. W zasadzie nie ma tutaj ograniczeń co do rodzaju prowadzonej działalności, <clears throat> poza standardowymi wykluczeniami z możliwością ubiegania się o dofinansowanie zawartych w tak zwanych definicjach sektorów działalności gospodarczych wykluczonych z możliwością ubiegania się o wsparcie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego. Należą tutaj m.in. sektor rybołówstwa, akwakultury, leśnictwo, sektor hutnictwa żelaza i stali, górnictwo, budownictwo okrętowe, sektor włókien syntetycznych, transportu, czy też na przykład wytwarzania energii elektrycznej. Także przedsiębiorcy, którzy działają w tychże branżach, nie mogą starać się o dofinansowanie w ramach omawianego działania 1.4.1. I tutaj ewentualne wykluczenia będą badane na podstawie kodów PKD, które znajdują się w dokumentach rejestrowych wnioskodawców. <clears throat> Podstawowa sprawa, więc na co można otrzymać dofinansowanie w ramach poddziałania 1.4.1, więc tak jak już zostało zaznaczone wcześniej, wsparciu podlegają projekty, które mają na celu wprowadzenie na rynek nowych bądź ulepszonych produktów lub usług. Jeśli chodzi o koszty kwalifikowane, katalog kosztów jest dosyć wąski, zawiera w zasadzie wyłącznie roboty budowlane, <clears throat> zakupy środków trwałych, czy też wartości materialnych i prawnych. I dodatkowo, co ciekawe, wnioskodawcy mogą starać się o zakup środków transportu z grup klasyfikacji środków trwałych 7.4.3 i 7.6. Kategorie te obejmują m.in. tak zwane pojazdy mechaniczne, czyli samochody specjalne, czyli to jest właśnie kategoria 7.4.3, Są to różnego rodzaju pojazdy. Ja tutaj może podam kilka przykładów, aby przedstawić, jak to wygląda. Są to na przykład samochody sanitarne do transportu chorych, pojazdy samowyładowcze przeznaczone do użytku poza drogami publicznymi, generatory przewoźne, żurawie samochodowe, radiowozy, wozy transmisyjne bądź też wszelkie inne pozostałe samochody specjalne, które nie są jakby sklasyfikowane w innych kategoriach. Jeśli chodzi o kategorię 76, jest to tak zwany pozostały tabor bezszynowy, czyli różnego rodzaju wózki jezdniowe, podnośnikowe, transportowe, zarówno w napędzie spalinowym, jak i <clears throat> elektrycznym. Więc jak widać, kategorie te nie zawierają standardowych środków transportu, samochodów osobowych ani dostawczych, lecz pojazdy o specjalnym przeznaczeniu. Przy czym, jak wiadomo, pojazdy te, nawet jeśli wnioskodawca zdecyduje się na zakup pojazdu z tychże kategorii środków trwałych, czyli 7.4.3 i 7.6, to pojazdy te muszą być ściśle związane z planowanym projektem i prowadzić do jego pełnej realizacji. Przejdziemy w tym momencie do omówienia <clears throat> oceny projektów, tego, w jaki sposób jest przeprowadzana procedura oceny projektów. Można to najprościej podzielić na ocenę formalną i merytoryczną. Jeśli chodzi o kryteria formalne, wyróżniamy tutaj kryteria dopuszczające i administracyjne, przy czym tylko przy kryteriach administracyjnych istnieje możliwość jednokrotnego uzupełnienia braków, jeżeli komisja oceniająca projekt stwierdzi, że takie braki występują. Zarówno kryteria formalne dopuszczające, jak i administracyjne są to kryteria zero-jedynkowe, czyli generalnie jeżeli nawet po uzupełnieniach komisja stwierdzi, że dany wniosek nie spełnia kryteriów, oznacza to po prostu odrzucenie wniosku bez możliwości dalszych uzupełnień. Jeśli chodzi o ocenę merytoryczną, w ramach kryteriów merytorycznych wyróżniamy kryteria dopuszczające standardowe, również oceniane zero-jedynkowo, <clears throat> oraz kryteria jakościowe punktowane. Zarówno kryteria dopuszczające standardowe, jak i jakościowe punktowe podlegają uzupełnieniom, jeśli komisja stwierdzi, że niektóre fragmenty wniosku czy też innych załączników do dokumentacji aplikacyjnej wymagają uzupełnienia bądź też wyjaśnienia. Jeśli chodzi o kryteria merytoryczne punktowe, <clears throat> konieczne jest uzyskanie minimum 30% punktów, aby przejść pozytywnie ocenę. Oczywiście przy założeniu, że projekt uzyska pozytywną ocenę w przypadku kryteriów dopuszczających standardowych. Jeśli chodzi o czas trwania oceny wniosków, <clears throat> ocena formalna trwa do 90 dni kalendarzowych od zamknięcia naboru, natomiast merytoryczna do 60 dni kalendarzowych od zamknięcia etapu oceny formalnej. Są to terminy, które są uwzględnione w regulaminach konkursu. Zdarza się niestety, że te terminy są przekraczane przez instytucję, która organizuje konkurs, w tym przypadku Urząd Marszałkowski. W tym momencie omówimy system oceny merytorycznej wniosków, czyli na podstawie kryteriów punktowych, co jest w zasadzie najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o ocenę merytoryczną każdego wniosku o dofinansowanie, nie tylko omawianych wniosków w ramach działania 1.4.1. Kryteriów merytorycznych punktowych jest dokładnie 8. Kryterium pierwsze dotyczy tego, czy projekt jest wynikiem prac badawczo-rozwojowych prowadzonych wcześniej przez wnioskodawcę. Tutaj sytuacja jest prosta. Jeżeli wnioskodawca odpowiednio to opisze i komisja oceniająca stwierdzi, że rzeczywiście projekt jest wynikiem prowadzonych prac badawczo-rozwojowych, które niejako prowadzą do inwestycji opisywanej w ramach niniejszego właśnie wniosku w ramach działania 1.4.1, no to wtedy taki projekt może otrzymać 15 punktów. Jeżeli nie, <clears throat> jeżeli wniosek nie ma w ogóle żadnego związku z pracami B plus R, to wtedy punktów jest 0. Kryterium drugie, stopień innowacyjności produktu. Tutaj jeżeli produktu bądź też usługi oczywiście, bo tak jak powiedziałem wcześniej, projekt może dotyczyć zarówno działalności produkcyjnej, jak i usługowej. I tutaj jeżeli wykażemy innowacyjność minimalnie na poziomie regionu, czyli województwa, dostajemy 5 punktów. Jeżeli innowacyjność jest na poziomie kraju, jest to 10 punktów. Jeżeli innowacyjność jest na poziomie europejskim, komisja może przyznać maksymalnie 15 punktów w ramach tego kryterium. I tutaj ocena dokonywana będzie w oparciu o informacje przedstawione przez wnioskodawcę w dokumentacji aplikacyjnej. Nie ukrywam, że dobrze jest mieć na potwierdzenie innowacyjności różnego rodzaju oficjalne dokumenty, raporty, opinie, czy też statystyki, które ten stopień innowacyjności mogą potwierdzić. Jeśli chodzi o kryterium trzecie, zgodność z tak zwanymi regionalnymi inteligentnymi specjalizacjami województwa podkarpackiego. <clears throat> Tutaj do uzyskania jest również maksymalnie 15 punktów. Jeśli chodzi o to, czym są regionalne inteligentne specjalizacje, są to jakby <clears throat> trzy uchwalone przez województwo podkarpackie branże, tak to można nazwać.
Między innymi lotnictwo i kosmonautyka, jakość życia oraz informacja i telekomunikacja. W ramach tego kryterium ocenie podlegać będzie jakby przynależność przedmiotu przedsięwzięcia do tychże właśnie grup. Jeżeli oczywiście te wszystkie te trzy omówione inteligentne specjalizacje są szerzej rozwinięte w dokumencie w Regionalnej Strategii Innowacji Województwa Podkarpackiego i można to szczegółowo przeanalizować, czy dany projekt się zalicza, czy też nie. Jeżeli się zalicza, dostajemy 15 punktów, jeżeli nie, dostajemy po prostu 0 punktów w ramach tego kryterium. Kolejne kryterium to jest kryterium czwarte, <clears throat> czyli realizacja projektu na obszarach o niskim poziomie aktywności gospodarczej. Również 15 punktów maksymalnie do uzyskania. I tutaj tak, jeżeli zlokalizujemy projekt na obszarze powyżej 100 podmiotów gospodarki narodowej, czyli tak jakby jeżeli na terenie danego powiatu istnieje powyżej 100 podmiotów gospodarczych, jest to 5 punktów. Im mniej tych podmiotów jest, tym więcej punktów dostajemy, czyli po prostu <clears throat> 10 punktów możemy dostać za lokalizację projektu na obszarze, gdzie znajduje się od 60 do 100 podmiotów gospodarki narodowej, a 15 punktów na obszarach poniżej 60 podmiotów gospodarki narodowej. Tutaj obszarem jakby do wyliczenia tego kryterium będzie obszar powiatu na podstawie liczby podmiotów gospodarki narodowej przypadających na 1000 mieszkańców. To jest istotna informacja. Jeśli chodzi o kryterium piąte, czyli przyrost zatrudnienia w wyniku realizacji projektu. <clears throat> Tutaj po pierwsze musimy wiedzieć, czy wnioskodawca jest mikroprzedsiębiorcą małym czy średnim, w myśl tych kryteriów, które omówiłem wcześniej, w przypadku określenia statusu MŚP wnioskodawców. Mikroprzedsiębiorca może uzyskać maksymalnie 10 punktów, jeżeli w wyniku projektu liczba zatrudnienia w jego firmie wzrośnie o 3 lub więcej etatów. Jeżeli o 2 to 7, jeżeli o 1 to 5 punktów. W przypadku małych przedsiębiorców 5 punktów dostajemy za wzrost zatrudnienia o 2 pełne etaty, 7 punktów o 3 etaty i 10 punktów o wzrost zatrudnienia za wykazanie wzrostu zatrudnienia o 4 lub więcej pełnych etatów. W przypadku średniego przedsiębiorcy te liczby są jeszcze większe, a więc 5 punktów za wzrost zatrudnienia o 3 etaty, 7 punktów za 4 etaty i 10 punktów za 5 lub więcej etatów. Oczywiście tworzone etaty muszą być ściśle związane z rezultatami realizacji projektu. To jest rzecz jakby oczywista.
Jeśli chodzi o kryterium szóste, czyli udział w klastrach, stowarzyszeniach branżowych czy też izbach gospodarczych. W przypadku posiadania udokumentowanej współpracy w podanym zakresie przez minimalnie 2 lata wstecz, licząc od dnia ogłoszenia konkursu, wnioskodawca może uzyskać w ramach tego kryterium 15 punktów. Jeżeli ta współpraca jest minimalnie 12 miesięcy, licząc od dnia ogłoszenia konkursu, jest to 10 punktów. Jeżeli tego typu współpracy wnioskodawca nie jest w stanie udowodnić, wtedy automatycznie komisja przyznaje 0 punktów w ramach omawianego kryterium. Kolejne kryterium, czyli lokalizacja na obszarach wiejskich, w powiatach, gdzie stopa bezrobocia jest wyższa od stopy bezrobocia dla województwa. I tutaj badamy, czy projekt jest zlokalizowany właśnie na takich obszarach. Jeżeli projekt jest zlokalizowany na obszarach wiejskich, gdzie w powiatach, gdzie stopa bezrobocia jest wyższa od stopy dla województwa, dostajemy 10 punktów, jeżeli nie jest, dostajemy 0 punktów. I ostatnie kryterium, czyli wkład własny wyższy od minimalnego, maksymalnie 5 punktów do uzyskania. I tutaj za każdy 1% obniżenia wartości wnioskowanego dofinansowania, co skutkuje kwotowym podwyższeniem wkładu własnego wyższego od wymaganego minimum, jest przyznawany 1 punkt. Przykładowo, jeżeli wnioskodawca jest mikro lub małym przedsiębiorstwem i zadeklaruje 35% wkładu własnego, to wtedy dostanie 5 punktów w ramach tego kryterium, czyli maksymalną ilość. Wynika to z tego, że minimalny wkład własny wymagany jakby wytycznymi konkursowymi to jest 30%, co wynika z tego, że maksymalna dotacja to 70%, więc jeżeli zadeklarujemy, że w dany projekt jakby włożymy 5% więcej własnych pieniędzy, czyli automatycznie obniżymy dofinansowanie o 5%, to dostajemy za to 5 punktów. Czyli każdy procent więcej wkładu własnego daje nam 1 punkt. Maksymalna możliwa liczba punktów do uzyskania to 100 punktów. Musimy uzyskać minimalnie 30%, czyli 30 punktów, aby przejść pozytywnie ocenę merytoryczną. Na koniec informacja, gdzie i jak składać wnioski. A więc wnioski należy wypełniać w tak zwanym lokalnym systemie informatycznym LSI.
który jest narzędziem przeznaczonym do obsługi procesu ubiegania się o środki w ramach RPO Województwa Podkarpackiego. Dostępny jest na stronie gwpodkarpackie.pl. Należy tam sobie założyć konto użytkownika i tam wypełniać wniosek. Oczywiście, jeżeli podejmujemy się zlecenia, to wszystkie kwestie techniczne załatwiamy my i zajmujemy się też właśnie wypełnieniem wniosku w generatorze i później złożeniem tegoż wniosku w ramach danego konkursu. Wniosek w wersji elektronicznej jest wysyłany do Urzędu Marszałkowskiego przez tą platformę, a następnie jego wersja papierowa wraz ze wszystkimi załącznikami, których jest dosyć sporo, jest przekładana bezpośrednio w urzędzie. To w zasadzie tyle, jeśli chodzi o kwestie techniczne związane ze złożeniem wniosku. Dziękuję bardzo za uwagę. Myślę, że poruszyliśmy wszystkie najważniejsze kwestie, oczywiście podstawowe, dotyczące planowanego naboru wniosków w ramach działania 1.4.1. Jeśli pojawią się jakieś pytania bądź też wątpliwości, bądź będą mieli Państwo konkretne pomysły na dany projekt, zachęcamy do kontaktu telefonicznego bądź mailowego, bądź też na przykład umawiania spotkań, do czego zachęcamy. Dane kontaktowe bezpośrednio do mnie są widoczne na prezentacji. Jestem pewny, że razem uda nam się wypracować optymalne rozwiązanie dla Państwa inwestycji i złożyć skuteczny wniosek o dotację. Także raz jeszcze dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia.